Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Dziś kolejny odcinek z lokowaniem produktu, a produktem, który będę Wam lokował, jest nowy akumulator od firmy Power Queen. Niedawno ta firma również zwróciła się do nas z propozycją współpracy. Postanowiliśmy ją przyjąć i będziemy od tej chwili używać ich akumulatora. Rozpakujmy więc kartonik, żeby go Wam pokazać. Jest to nowy akumulator w technologii LiFePO cztery, dwanaście i osiem wolta, sto amperogodzin. Oprócz instrukcji obsługi w kartonie znajduje się oczywiście sam akumulator oraz tutaj coś jest, jakiś mały pakuneczek, a w tym małym pakuneczku znajdują się, znajdują się, niech się tylko z tym uporam, znajdują się śrubki e, montażowe do montowania e, przewodów. Strasznie mocno to wszystko popakowane. Jeszcze jedna. I mamy cztery śrubki montażowe oraz dwa kapturki, dwa zaś, dwie zaślepki. No i oczywiście sam akumulator. I tak jak mówiłem, jest to nowy akumulator Power Queen z serii Premium dwa Mini, czyli o pomniejszonych wymiarach. dwanaście i osiem wolta, sto amperogodzin, tysiąc dwieście osiemdziesiąt watogodzin. Szczerze mówiąc, niewiele wiem o tej technologii. Jak wiecie, my w przyczepie do tej pory używaliśmy zwykłego akumulatora kwasowego, ciekłego, takiego jak zwykły rozruchowy. A teraz przejdziemy na całkiem nową technologię i żeby dowiedzieć się czegoś więcej, zajrzyjmy do instrukcji obsługi. A w tej saszetce mamy instrukcję w języku angielskim oraz niemieckim. Taka szybka instrukcja podłączenia po niemiecku oraz po angielsku. Mamy też, dostaliśmy taką kartkę z naklejkami. I na pierwszej stronie mamy takie podstawowe informacje, czyli napięcie pracy dwanaście i osiem wolta, napięcie ładowania czternaście cztery plus minus zero przecinek dwa wolta, rekomendowany prąd ładowania dwadzieścia amper zero przecinek dwa C, maksymalny ciągły prąd rozładowania sto amper, Maksymalny ciągły pobór mocy tysiąc dwieście osiemdziesiąt watów. Poprawcie mnie, jeżeli coś źle przetłumaczyłem. Tak, mamy tutaj też podane rozmiar tych śrub, które były w komplecie, czyli M osiem oraz wymiary samego akumulatora dwadzieścia, dwieście dwadzieścia siedem i pół milimetra wysokości, dwieście sześćdziesiąt milimetrów szerokości oraz sto trzydzieści trzy milimetry głębokości. Na następnej stronie mamy takie ważne informacje dotyczące bezpieczeństwa, typu nie zostawiać baterii przy źródłach ciepła, iskrach, płomieniach, nie zostawiać jej w wodzie. No resztę możecie przeczytać sobie sami. Nie dotykać elektrolitu i nie otwierać baterii. To tylko niektóre z tych, które możecie tutaj znaleźć. Są oczywiście tutaj ostrzeżenia i czynności, które powinniśmy wykonać, kiedy dostaniemy akumulator, czyli zdjąć tutaj te zabezpieczenia plastikowe, te pokrywki, które mamy przy biegunach baterii, zmierzyć jej aktualne naładowanie, przykręcić śrubki i naładować oraz na końcu założyć kapselki zabezpieczające. Na kolejnej stronie mamy kolejne parametry. Tu zostawiam Wam do odczytania oraz tu przydatna informacja: ładowanie od zera do plus pięćdziesięciu stopni Celsjusza, rozładowywanie od minus dwudziestu do sześćdziesięciu stopni Celsjusza, e, oraz przetrzymywanie od minus dziesięciu do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Tutaj mamy opisane metody ładowania akumulatora. Podłączenie akumulatora do paneli solarnych, do paneli fotowoltaicznych oraz zalecane rozmiary grubości kabli. Na kolejnych stronach możemy zobaczyć, w jaki sposób łączyć ze sobą te akumulatory. No dobra, to może w tej chwili zostawię ten akumulator tutaj na łodzi, a wymontuję nasz dotychczasowy akumulator banera. Ale zanim odkręcę akumulator, najpierw muszę odłączyć panel fotowoltaiczny. A żeby to zrobić, wejdziemy do środka do przyczepy i odłączymy bezpieczniki.
Teraz możemy zobaczyć na kontrolerze, że nie ma ładowania z panela, więc bezpiecznie możemy podłączyć akumulator. A ktoś ostatnio pytał, jakie mam zamontowane bezpieczniki do fotowoltaiki. <laughs> Fajnie się zrymowało. No to bezpieczniki mam takiego typu. Postaram się odkopać ofertę z Allegro, na której je kupiłem i kupiłem wtedy cały komplet razem z gniazdem, do którego się je wkłada. Zobaczmy, czy gniazdko, gniazdko ma takie symbole. Teraz możemy porównać wielkości tych dwóch akumulatorów. Tutaj mamy akumulator LiFePO cztery, a tutaj zwykły kwasowy ołowiowy. Nie mam ze sobą teraz miarki, więc po prostu przyłożę jeden do drugiego. Tak to się ma, jeżeli chodzi o ich długość. Teraz jeżeli chodzi o szerokość, tak żeby nie było zakłóceń od soczewki, to przyłożę je w ten sposób. A jeżeli chodzi o wysokość, to ten nowy akumulator jest wyższy. Mamy tutaj też sporą różnicę wagi. Ten akumulator postaram się gdzieś sprawdzić, ile waży i Wam wpiszę, ale wydaje mi się, że około dziesięć kilo mogę go spokojnie jedną ręką podnieść. Za to tutaj mamy dwadzieścia pięć lub trzydzieści kilogramów i w tej pozycji, no powiem Wam, że ja nie podniosę go jedną ręką. Zanim włożę tutaj nowy akumulator, podkręcam sobie kable od klem. I teraz pojawił mi się tutaj mały problem, bo część tych konektorów mam na śruby M sześć, a w nowym akumulatorze potrzebne są otwory M osiem. Dlatego teraz wiertłem ósemeczką powiększę sobie te otwory podłączeniowe. Teraz, kiedy te oczka mam już powiększone, mogę włożyć akumulator.
Od razu widać, <laughs> że zajmuje dużo mniej miejsca. I teraz pojawił mi się tutaj kolejny problem. To znaczy nie mogę już użyć tych moich mocowań z dociskiem do akumulatora tego poprzedniego, bo ten jest wyższy. I pomyślałem, że wywiercę w bakiście niewielkie otworki z przodu i z tyłu i przez nie przełożę pas, którym docisnę akumulator. Otwory mam już gotowe. Zależało mi, żeby ten przechodził jak najbliżej tylnej ściany, bo tutaj pod bakistą jest wzmocnienie na dyszlu i chciałem zahaczyć je właśnie tym pasem, tak żeby akumulator nie trzymał się tylko laminatu, ale także tego metalowego wzmocnienia. To umiejscowienie nie jest perfekcyjne dla akumulatora tego typu. Jest on nieco delikatniejszy niż ten młotek, który zainstalowany był tu wcześniej. Dlatego wiecie co, podłączę go i zostawię na razie w ten sposób, ale później poszukam do niego obudowy, tak żeby odseparować go od źródeł ciepła oraz od wilgoci, która może się tutaj dostać. Bo w zasadzie trafił on tu tylko na czasy remontu wielorybka. Kiedy skończymy drugą przyczepę, to docelowo trafi do niej. Kabelki już są podłączone. Za akumulatorem dodałem dystans, tak żeby bieguny nie były za blisko metalowej ścianki, żeby nie było możliwości zwarcia. Tak jak mówiłem, później wyląduje ten akumulator w jakiejś obudowie, w jakimś pudełku. Pas trzyma go sztywno i mocno, więc możemy przejść do przyczepy i sprawdzić, czy wszystko działa.
Uwaga, wielka chwila, zapalamy światło i działa, nic nie wybuchło, pełen sukces. Kontroler jest już podłączony, e, pokazuje napięcie aktualne na baterii. E, w tej chwili muszę zmienić, e, zanim podłączę solary, muszę zmienić rodzaj ładowania na system lifepo cztery. W tej chwili przytrzymałem ten przycisk i zmieniam według instrukcji. Jest to program B zero cztery. OK. Kontroler już się ustawił i teraz mogę podłączyć panel fotowoltaiczny. I mamy jakieś ładowanie z panela, mamy podłączony panel do akumulatora. W tej chwili pewnie ładowanie będzie znikome, bo jest już około godziny dwudziestej i pochmurno, tak jak mówiłem, wiele tutaj nie nadziałamy, bo słońce już jest nisko nad horyzontem, a dodatkowo za chmurami. I w zasadzie dzisiaj to już możemy skończyć ten odcinek. Prądu dzisiaj nie wyprodukujemy, nie sprawdzimy ładowania, ale będziemy patrzeć sobie na to w kolejnych odcinkach. Jeżeli jesteście zainteresowani takim akumulatorem, to zostawię Wam link w opisie tego filmu bezpośrednio do niego. Możecie wejść na stronę Power Queen i zobaczyć, jakie rzeczy mają w ofercie, jakie akumulatory, jakie rodzaje akumulatorów możecie u nich dostać. I tak jak wspomniałem Wam wcześniej, jest to dla mnie nowy typ akumulatora, nowa technologia, więc jeżeli używacie takiego u siebie, jeżeli macie u siebie taki zamontowany, to będę wdzięczny, jeżeli w komentarzu napiszecie mi jakieś wskazówki dotyczące jego użytkowania. Ja dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!